Opis tabletu interwrite mobi. Tablet interwrite mobi składa się z części aktywnej i z części nieaktywnej, w której mamy przycisk sieciowy, wyświetlacz i przyciski nawigacji, gdy korzystamy z pilotów do testów. Na spodniej stronie tabletu znajduje się odbiornik RF i miejsce na niego. Tabliczka znamionowa, gdzie znajdziemy numer seryjny tabletu, między innymi. Klapka, pod którą znajduje się akumulator, przycisk do parowania tabletu i miejsce na pisak, w którym też pisak jest ładowany. Tablet włączamy dużym niebieskim przyciskiem i wtedy na wyświetlaczu mamy informację o stanie naładowania baterii, połączenia z komputerem i w momencie, gdy dotykamy tabletu pisakiem, pojawia nam się ikona połączenia. Powierzchnia tabletu, aktywna powierzchnia tabletu jest wprost proporcjonalna do wyświetlanego obrazu i dotykając pisakiem w centrum tabletu, kursor znajdzie się również w centrum ekranu. Warto o tym pamiętać. Na części aktywnej tabletu mamy również skróty do programu interwrite Workspace. Jest ich tutaj 15. Możemy je indywidualnie zaprogramować w komputerze i wydrukować sobie do tego odpowiednią planszę. Ta plansza, która znajduje się tutaj, jest w takiej postaci, dlatego łatwo ją wydrukować i zmienić. Jak można zaprogramować i wydrukować, przygotować sobie taką własną planszę, powiemy w następnym filmie. Pisak interwrite Pen służy do obsługi tabletu interwrite mobi i jest dokładnie taki sam, jaki jest na wyposażeniu tablicy interwrite dualboard. Pisak pełni funkcję myszki komputerowej. Ma podobnie jak ona prawy przycisk, to uzyskamy naciskając tutaj na górze. Dotknięcie pisaka do tabletu realizuje lewy przycisk myszki, natomiast przyciśnięcie dolnego przycisku zrealizuje nam podwójne kliknięcie.
Pisak ten świetnie nadaje się do szybkiej i precyzyjnej nawigacji, przesuwania góra-dół edytowanego tekstu, zamykania i otwierania dokumentów. Dzięki wąskiej końcówce jest też bardzo precyzyjny. Końcówka ta jest wykonana z plastiku. Ponieważ ściera się troszkę podczas użytkowania, można ją wymienić w łatwy sposób. Pisak jest też rozkładany i ma wymieniany akumulatorek, który jeśli się z jakiegoś powodu zużyje, można w łatwy sposób wymienić.